Prypeć to miasto, które zostało opuszczone w 1986 roku. Dom Kultury Energetyk. Piękny kiedyś, dzisiaj jest opuszczony. Energetyk, bo tak miał brzmieć pierwotnie. Znajdował się na ulicy Kurczatowej. Jego wnętrze wyglądało cudownie. Wszystko w nim było, co tylko sobie niepewien Rosjanin w latach 80. i 70. mógł sobie wymarzyć. Piękne wnętrza, iście po sowiecku. Różne rzeczy w nim się znajdowały. Teraz znajdujemy się w jednym z sal. Z sal, które jeszcze kiedyś były piękne. Ten serwer pomagał mi robić mój kuzyn, także niektóre napisy są po niemiecku. Większość z tych rzeczy tutaj już jest dziś zniszczonych i rozkradzionych. Większość z tych rzeczy została pokradziona, szyby zostały powybijane. Ale w ZSRR mogli sobie pozwolić na większość rzeczy. Takie na przykład jak wielkie slogany, parki. Wszystko, co mógł sobie zapragnąć pewien Rosjanin. Wesołe miasteczko. Wszystko znajdowało się w Prypeci. Dziś można sobie wlecieć jego na samą górę. Ten serwer jest jeden z największych i najlepszych serwerów. Jakieś małe raczkujące serwery tutaj nam nie podskoczą. Mamy tutaj również karuzelę, różne huśtawki i oczywiście samochodziki. Samochodzik to perła. Perła, po prostu perła każdego parku rozrywki. Szkoła i budynki państwowe. Wiele rzeczy. 16-piętrowce. Budynki z wielkiej płyty. Wszystko, co sobie mogli zapragnąć. Ach, to było życie.
Ale w Minecrafcie wygląda to troszeczkę inaczej. Niech będzie atom robotnikiem, a nie żołnierzem. Tak właśnie jest napisane na tym budynku i tak było napisane pierwotnie. Tak samo tutaj miał się znajdować sierp i młot. Znajduje się tylko coś. Wiele innych budynków. Pokazuje się tutaj kino, Prometeusz, sklepy. Wszystko. Port rzeczny Kafe Prypeć i rzeka Prypeć. Szkoła, budynki państwowe, urząd miasta, wielkie aleje, Dom Kultury Energetyk, kolejna aleja, slogany wielkich flag, budynki z wielkiej płyty, boiska, stadion, który nigdy nie został otwarty, kolejne budynki państwowe i pływalnia sportowa. Energetyk to już widzieliśmy. Ale tak właśnie wyglądała Prypeć kiedyś. Tutaj mamy sklep. Sklep sport, warzywny supermarket. Na 16-piętrowcu kiedyś znajdował się sierp i młot. Dzisiaj w Minecrafcie jest to szkło. Tak samo jak inne rzeczy. Noc wyglądała tu pięknie. Każdy chciał mieszkać w tym mieście. W Związku Radzieckim za te miasto dostawali więcej niż w reszcie kraju, a co dopiero w Polsce. Może i nie mieli produktów spożywczych ani nic, ale mieli pieniądze. I to było najważniejsze, bo mogli sobie nawet coś odkupić. Dzisiaj są pieniądze, ale są. Dzisiaj nie ma pieniędzy, a są produkty, a kiedyś było na odwrót. Kolejne bloki z wielkiej płyty. Tak to wyglądało. Cześć.